O, kanapka, zapomniałam o kanapce.
O, yo siemanko, z tej strony Maksi Xbox.
Kanapkę?
W dzisiejszym odcinku sobie troszeczkę pogram w Fortnite, ale ociupinkę, bo jest no godzina jaka jest. O kurde. No dobra, wy subskrybujcie, stawcie łapkę w górę, jest ze mną Mati.
Cześć.
<coughs> To było dobre. A co, ja klikam parę? Albo dawaj Mati nie parę, tylko na kreatywie dawaj e, powalczymy dwóch na dwóch. Okej?
Dobra. Jeden na jednego.
No. To kreatywa dać?
To daj koronę. Mhm, daj koronę.
Oddziały. Czy jak?
Daj koronę.
No już dajkę. Sekunda. Się boję, że zaraz przyjdzie ktoś z moich rodziców i powiedzą spać. I film. Dobra, to szybko zmień tryb kreatywny. Szybko klikaj w gotowości, bo mam mało czasu, jest godzina jaka jest. Jutro wrzucę ten film, bo dzisiaj jest za późno. Czatu ekipy, mrozu dołącza.
To jest strasznie nawet.
Mnie na początku strasznie też swędziało, ale potem przestało. A wypiłeś tą herbatę?
Mhm, drugą nawet.
O, no to git. Ja jestem, zaraz będzie mrozuś i tyś. No zaraz.
Dobra, czekaj.
No dawaj. Pamiętaj, że nie dajemy sobie fory, okej?
Mhm.
Dawaj. No graj, mamy mało czasu. Ten film może ledwo potrwać dziesięć minut lub piętnaście, bo... To stwórz naszą ulubioną mapę. Okej?
Mm, wiesz co, ty musisz stworzyć, nakliknij E. Na, nakieruj na to i nakliknij E.
No nakierowałem i nie mogę kliknąć.
Ale tutaj, y, o tu, na to zielone.
A.
Na to zielone. I nakliknij E.
No.
I tam będziesz miał ostatnie wyspy nakliknij. Tam było, będzie Tilted Zone Wars.
A.
Tilted Zone Wars.
Wild Bond. Wild Bowel. Til. A.
Nie?
Tilted Zone Wars, tak?
Tak, to jest to.
No, elegancko. Zrobiłem, widzicie widzowie, ci taki słaby jeszcze nie jestem. Wy subskrybujcie.
Czekaj, nie wchodź, bo ty możesz, może ustawiaj speed.
Już? O.
Mhm.
A wy subskrybujcie. Idźcie.
Polecamy tą mapkę na jeden v jeden do grania z kolegami.
No. Subskrybujcie Matiego i mój kanał, a my zaczynamy pykać, nie?
Ja bardzo lubię.
Oj, mam słabe rzeczy. Kurde, same pompy. O kurde. Gościu, co ty taki jesteś? Nie zabijaj, nie zabijaj, please. Chcę zjeść rybkę. Powiedz. Powiedz. Już.
Spamerze.
Hehehe. Hewaj.
<laughs>
Ten film jak pewnie potrwa nie za długo, bo jest taka godzina, jaka jest. Już to mówię drugi raz i niedługo ja już będę musiał iść w kimę. O kurde. Żał, że się Mati urodziłeś. Nie wiesz, co ja mam.
Nie.
Złotą snajpę.
Ojeju, prawie spadłem.
No i by był winek. Lecę do... Kurde, lecę do ciebie. O ty.
Nie dolecisz. No ale bez kolapsów.
Ja, ja wolę z kolapsami.
No ty kolapsowałeś mi to na skoczyć.
He, widzicie? Dr, dr, druga runda, a ja pierwszy winek.
Teraz za to, co zrobiłeś przed chwilą, ci nie wybaczę. Wiesz dlaczego? Dlatego.
O kurde.
Będę ci niszczył twój dom.
Ech.
A nie, bo
Hewaj, kurde. Bambiorze je. Nie! Miałem ci dokupać.
Że to unikać? Bo ci się nie skapnąłem, że to unikać.
Ja też, ja słabą broń też nie mam.
O nie! A! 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 Spami, spami! A! A!
Kurde!
A!
Przeładować nie mogę.
Pomocy lagi! Tego spamerstwa! Kurwa, bo ty tu jesteś!
Gin!
A! Uciekłem!
Nie.
Uciekłem!
To. Jeden.
Ucieknę! Aha, dobra, zginąłem. Nie no.
Widzicie, ja wygrałem więcej razy niż Mati.
Nie no, podwójne.
Jestem na pierwszym miejscu. Widzicie to? Mati, coś forma dzisiaj nie siada.
No dzisiaj akurat słabo.
O! Benji Fishy, Benji Fishy by się ucieszył z tego lutu. Ja też się cieszę. Z fajnym lutem.
Kurde, gdzie ty jesteś?
Jest! Bigiel! Bigiel.
A tu jesteś.
Mamy.
Pora na... Pora na kolapsowanie.
Nie, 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 nie. Aaa! Pomocy!
Panie, co pan tak jest? O ty jeden skurczybyku.
Weź mnie nie zabijaj. Please, znaczy weź, yy, daj, daj, bo ja chcę cię na daleko zabić.
Ale ja się nie...
Właśnie tak.
O ty jeden. Ja się nie dam. Bo na daleko jestem słaba, a na blisko to nie ma szans.
Nie, mam szansę.
No ale słabsze niż na daleko.
No nie. Ale to mam troszeczkę pobiegam. Baju, jaju.
O!
Ile ty masz H P? Się leczyłeś?
Nie, mam sto H P.
Ja cię, no nie.
Ja wygrywam z, z ja wygrywam z do, z, z gra, Pro Bambik wygrywa z graczem.
Dzisiaj mi nie idzie.
Kompletnie ci nie idzie, powiem. Powiem tylko, to było Q. Dobra. Bam, Pro Bambik cię pokonuje. I wygrywa z tobą.
Ja dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj.
Dzisiaj nie ma formy, rozumiem.
Mhm.
O nie, na daleko snajpę ma gościu.
No nie, no jak to nie doleciało? Nie.
Kurde. Panie. Zaraz pan tu umrze przez Bambiora, przez Probambika. Napiszcie, czy wiecie, co to jest Probambik. To przypnę wam serduszko. Jeżeli będzie się... Kurde, panie, gdzie ty? O, tu jesteś, kurczę, tu, tu jesteś. O kurde.
Się zmagania.
Nie!
Zapomniałeś spamiącą Pompę.
Gościu, ja dostaję takiej itemy, że nawet e, Probambik pokonuje jak dobrego gościa w Fortnite'a. Dobra. Lecim, panie. I napiszcie, czy wy chcecie, żebyśmy nagrywali tak dwóch na dwóch, bo jak chcecie parki, to zrozumiemy, nie?
Jeden na jednego.
No, do, no jeden na jednego, a jak wolicie parki, to piszcie w komach. Ja mówię na komentarze komę, więc nie.
O kurde, Many się umie budować.
Kurde. O kurde. Dzięki. Co mi tu kurde, z pomp, co mi pompami, kurde, walisz? Widzę, że forma wraca.
Tą pompę lubię.
Widzę, że forma wraca, Mati.
Krótko grałem.
No ja dzisiaj też krótko grałem, powiem ci. Ja teraz...
Musiałem się rozgrzać.
Ja też muszę się roz... Ja się szybko rozgrzewam. Parę... Ledwie dwie...
No to ja się...
Ja się już na początku rozgrzałem. Tyle ci powiem. Kurde, panie, co pan mi z pompy dajesz? No i forma do ciebie teraz wraca, kurde. Ale musisz przyznać, że na początku bardzo dobrze grałem.
No, już wróciła.
Na początku.
No.
Pokonywałem cię z palcem w nosie, a teraz już nie mogę. Szkoda.
Błagam, żeby mnie nie skolapsował.
O, dzięki za podpowiedź. Dzięki. Panie! O kurde.
Nie!
He!
I nic nie odpaliło.
No bo jeszcze jesteś na sta- starej klawiaturze.
Nie, znaczy... No w sumie tak.
Czas grać w Fortnite'a dziś.
Nie to, że dzisiaj się naoglądała, ale przynajmniej się dłużej.
O, co mi? Co puszczasz bąki, kurde? O Boże, Mati! Co ty dzisiaj jadłeś?
Dobra, dobra, wierzę.
No i... Nie tak... Kurde! Jak... No jak miałem spać... Ej, my wygrywamy teraz na zmianę. Ja wygrałem? Ty wygrałeś.
To ty przed chwilą wygrałeś?
No?
A to nawet nie, nie, ja, ja nie zapamiętam.
Nie no, bez jaj, same pompy, kurde no.
O, pistolet! Pistolety są mega.
Kurde gro. Imię, e, imię gry, daj mi coś lepszego niż pompę. Ja nie umiem grać na pompach.
Weź. Dobra.
Ej, słuchaj, gdybyś jeszcze, gdybyś musiał przeładować, byś przegrał. Ja zaraz będę już powoli kończył, bo jest godzina powoli mojego, no powoli tak już e, nie, nie grania. Nie, że spania, ale nie grania. Bo tak do dwudziestej drugiej już tak nie powinno. Już czas.
Ja cię muszę na daleko wyjaśnić. Mam taką super broń na daleko.
No ja też, ja mam fajną broń też na daleko ci powiem, a...
Ja bardzo lubię.
O kurde, jak ty masz tego wariata na daleko, to ja nie mam szans. No chodź. Kici, kici miał, coś ty kotku chciał.
Nie, ja na daleko spamiącego. Ja cię mamy.
Nie!
<laughs>
Wyskoczyłem i zapomniałem.
Miałeś L K M-a i spamiącą, no nie no. Ej, ja bym wygrał w tym.
No.
Znaczy spamiący
Gdyby mnie to, gdyby tu, gdybym trafił w trampolinkę, byś nie miał szans.
miałbym, miałbym. To tak nie mów, że bym nie miał, bo bym miał. To bardzo dobrze.
O, ej, powiedzieć ci coś, Mati? Jak ty powiedziałeś miałbym, miałbym, to Marcin się zaczął śmiać. No, Marcin się zaczął śmiać. Jak nie wiecie kto to, to dobrze w sumie. Chociaż mówiłem na jednym odcineczku. Kici, kici miał. Coś ty... Co mnie wyrzuca? Pan, pan Paweł, kurde. O, pięknie. Co mnie tu z pompy podjeżdża, gościu? Bo widać, że tyłek już rozgrzany pod fotel.
No.
Jeszcze tak z trzy rundki zagramy i będę kończył. Jutro wrzucę ten filmik, widzowie, to wam obiecuję. Czy jak teraz jest, który dzisiaj jest? Kurde, ale mam słowo. A nie, nie ma takiej złej broni.
Dwa czternaście.
No, czternasty to, to, to zmonta, to z...
Tam się
Ale ciebie. No gdzie mój Paweł Jumper? Dawaj, kurde, dwa H P!
Ja nie chcę, żebyś...
Ej, stop, stop, nie zabijaj, nie zabijaj, nie zabijaj, please! Nie zabijaj! Nie zabijaj. Powiem, kiedy możesz.
Czekaj chwilę, a ty nie będę się. No nie wychodź, mówiłem.
Ale zrobię sobie wyjście! Tylko. A nie wychodzę. No weź! Kurde, jak... Ej, kurde, nie chcę...
Ciągle mówimy, kurde. Ja mam charge, no nie.
Kurde, kurde, kurde. Nie! Ej, wiesz, ile miałem H P?
Ostatnia runda. Ile?
Dwa. Mówiłem, nie z... Osta... Nie ostatnia runda, ale tam jeszcze może parę zagramy, ale... To wy to jak mówiłem, zobaczycie piętnastego, bo mm, ten... Bo dzisiaj ja nie mógłbym rzucić, bo jest godzina, w której by już powoli tak średnio się oglądało. Kurde. Chłops, chłopski. Nie no, ja chyba sobie jaja robię. Ja do niego strzelam w skoku? No, chyba sobie ze mnie jaja robi. Where are you? Na serio? Kurde. Farta, ja mam wiecznie farta. To mi mówi. Kurde, czemu mi się pompka przełączyła? Ale już daleko cwaniaczek jest. O kurde. Czas na znowu grę. Teodor Szymon razem z Mrozą już czas pańczy Bambika gry. Dobra, ja uciekam. Nara. Kurde. Kupię przeładowanie. Jaki, jaki ze mnie debil, ale ze mnie debil, ale ze mnie, ale... Nie! Kurde.
Ja nie chcę, żebyś... Ja nie chcę, żeby się tak szybko ta runda kończyła.
<laughs>
Idź sobie stąd. Idź stąd.
O kurde.
Proszę sobie stąd iść. Mówiłem już, proszę pana.
Dobrze. Przyjdę, proszę panie. Panie sobie. O kurde! Miałem dwa H P. Nie, jedenaście. No dobra, Mati, to ja kończę. Gdzie...
Ostatnią rundę dawaj.
Nie, już nie, już nie, nie ostatnią rundę, bo mama już tam mi nawet e, w przyszła i powiedziała, no dobra, ale już na serio ostatnią, okej? Ostatnią, okej?
Przedostatnią.
Nie, ostatnia, już na serio. Przy, e, bo mama prosiła, że już tam do mnie przyszła. Ale nie uciekaj cały czas, żeby było jak najdłużej, please.
Nie ma chłopca, mam połączenie botem. Nie no, mam.
No, co mnie nawala, kurde, pompeczkami? To nielegalne. O! Ostatnia, ostatnia rundka, ja wychodzę. Jak wyjść? Kurde. E, wró- Nie, wyszedłem, to była ostatnia.
Ostatnia runda?
I co widzowie? Ja wracam. E, wróć do... Wychodzę z trybu kreatywnego, a wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zostawcie łapeczkę w górę,
Ej, ja nie ja wrócę do...
subek, subskrypcję i dzwoneczka. E, ma...
Czekaj.
Nie. No.
Cześć!
Cześć.
Czekaj, nie, nie kończ. Nie, jeszcze nie kończ.
No, co?
E, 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 cześć!
Pa, dla was robię pianki. Cześć!